Mikron Pro. Największy wybór polizingowych laptopów we Włocławku. Już od pięciuset dziewięćdziesięciu złotych.
Anwil Włocławek miał wszystkie atuty w meczu z Energą Czarnymi Słupsk po swojej stronie, poza jednym. To rywale, nie mając nic do stracenia, grali całkowicie bez presji i w pierwszej kwarcie postawili twarde warunki gospodarzom, przegrywając tylko czternaście dziewiętnaście. Wydawać by się mogło, że włocławianie kontrolują wydarzenia na parkiecie. Solidnie w mecz wszedł Josip Sobin, ważne punkty i zbiórki notował Tony McCray i gra gospodarzy wyglądała obiecująco. W szesnastej minucie Rottweilery prowadziły dwadzieścia siedem dwadzieścia jeden i nic nie zapowiadało żadnej zmiany. Tymczasem Czarne Pantery nie tylko wróciły do gry, ale nawet wyszły na prowadzenie do przerwy trzydzieści siedem trzydzieści jeden, głównie za sprawą byłego zawodnika Anwilu Marcusa Ginyarda. Gdy po zmianie stron do Ginyarda dołączył celnymi trójkami Grzegorz Surmacz, sytuacja dla Anwilu była naprawdę nie do pozazdroszczenia. Słupszczanie wygrywali czterdzieści sześć trzydzieści pięć, a do końca meczu pozostawał niespełna kwadrans. Przerwa na żądanie wzięta przez Igora Milicicia dała jednak w końcu efekt. Dwie trójki Nemanji Jaramaza, a następnie punkty Pawła Leończyka i Josipa Sobina sprawiły, że trzecią kwartę na prowadzeniu kończyli gospodarze pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt dwa.
Choć Anwil odzyskał kontrolę nad meczem, nie był w stanie uciec na dystans większy niż trzy cztery oczka. Na punkty Sobina odpowiadał Anthony Goods i Anwil wygrywał tylko sześćdziesiąt pięćdziesiąt dziewięć. Wówczas jednak jak rasowy center zagrał Kamil Łączyński. Rozgrywający wziął na plecy Goodsa i grając niczym Sobin trafił lewym półhakiem, a w dodatku był faulowany. Jakby tego było mało, w kolejnej akcji Łączka przymierzył jeszcze za trzy i szala przechyliła się na stronę gospodarzy. Słupszczanie próbowali ratować sytuację, ale Anwil dobrze bronił w końcówce meczu i ostatecznie pokonał rywala sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy.